Od prawej.
Skończyły się żarty.
Tak cię oznaczyłam, że zapomnij o ukryciu. Rozwaliłam
Uch! W ostatnim kurwa sekundzie.
Powaliłam cel.
Idę go wyciąć mu gardło idę.
Przeładowuję. Echo znalazł lepszą lokację.
Manek on tu, Adek, chodź tu.
Lecę, lecę, lecę. Gdzie jest?
Wypierdolił gdzieś. Tam na daleko, zaraz sekundkę wrócę, tylko się
Przeładowuję.
Dobra. Gdzieś.
Oznaczyłam ofiarę. Ofiara dostała.
O kurwa, na blisko tu są, ty. Adek, dawaj, a nie masz najdów, nie?
Mam. Ale poczekaj, muszę się uleczyć, wiesz? Na blisko gdzieś?
Dobra, dwóch leży, trzeciego trzeba. Dobra, cała ekipa.
Ładnie, Piotruś.
Zostali tylko ci z daleka.
Pięknie.
Połowa oddziałów jeszcze żyje, chociaż tak bardzo starają się
Uhuhu, ale kurwa krew.
Na dachu.
Mhm.
Ojej. Lepsza kurewnia.
Tak cię oznaczyłam.
Ajajajajaj, nie dają mi kurwa się skupić.
Tak, nie zgiń tylko.
No, nie dają mi się skupić na strzale. Strasznie mnie odrzuca. Akcelerator się odpala.
Strasznie.
Oni są poza ringiem. Trzeba ich obserwować, bo zaraz będą lecieć na wariata. Zaraz będą wariatać, strugać. Pytanie od której strony?
Zaraz, on tam jest Walkiria, więc oni mogą odlecieć sobie.
A, okej. Chyba tych, bo będziemy mieli tutaj ładniej.
Tutaj dołem biegną, skracają, skracają.
Tak.
Leży jeden, drugi na HP.
Przeładowuję.
Ojej. Nie wiem gdzie. To nic. Leczę kurestwo. Boże.
Ja tu tańce odwalam, oni nie umieją strzelać z daleka. Nie wiem, czemu oni strzelają, ale średnio im to wychodzi. Ja tu chyba za bardzo świruję, Adek.
Mamy minutę do zamknięcia pierścienia.
Niech mnie ktoś powstrzyma.
Pora się zbierać. Nowy Sentinel. Trzeba go przestrzelać.
Coś tu jest ciekawego?
Są złote rzeczy. Ale czekaj. Powalony jeden. Muszę się naprawić.
Jeden.
Uważaj, Adek, ja się naprawiam.
O Jezus, o Boże święty.
Naprawiam, kurwa.
Piotrek, dawaj, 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 dawaj.
Nie mogę, to nie twój ogień jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mogę, to nie twój... Nie mogę przez ten ogień.
Nie pierdol. Musimy.
Jestem tu. Ja pierdolę, Adek. Ja to będę musiał nagrać.
To zostawimy z filmików. Kurwa, ten ult Horizon.
Ja pierdolę, Adek, nagram ci to.
Pięknie.
Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy. Spierdalamy.
Ostatni członek oddziału.
Jestem liderem pierdolonych zabójstw.
Kurwa mać.
Osłaniajcie mnie. Używam
Ja muszę załadować broń. Adek, poczekaj ze strzelaniem.
Wszystko przeładuj.
Ja strzelam już.
Na blisko jest, many.
Poczekaj, no. On wystawi pizdę, to go jebnę, poczekaj. Dostał 88. A spokojnie.
Leczę kurewnię sobie na ludziku.
Boją się, kurwa. Schowały się do samochodziku, do tego, kurwa, wagonu jebanego.
Cofnę, żeby nie stać w tym przypale.
Wycofali się, nie? Dostali ostro na pipkę.
O, patrz.
Polecieli do góry.
Ty, to jest ten sam oddział.
Chyba ta.
Rozumiesz to? Różowo-fioletowa smuga i Walkiria, no coś <clears throat> podejrzane.
Amunicji potrzebuję.
Ty, oni odlecieli z pizdy, a my mamy teraz najlepszą miejscówkę. Nigdzie nie możemy iść. O kurwa. No to grubo. Zbieraj jakieś suple, graty, wszystko co możesz pozbieraj, nie?
Już się walą.
Tam jest jedna drużyna, widzę. Czy skracamy to?
Tam.
Ofiara tam.
Lecą na kurwa.
Tutaj linka jeszcze.
Osłony poziomu trzeciego. Mają pełen odbiór.
Oho, co oni tam wymyślili, kurwa. Poza ring się wyjebali. Jaki to jest sens u nich?
Wróg.
Tutaj jest jeszcze jedna drużyna, jeden man jeszcze jest.
Nie widzę ich. Tak, tak, ale patrz na tych. Gdzie oni za ten ring wyjebali? Gdzie oni są?
Tutaj.
Jestem pod ostrzałem.
O, znaleźli się. Ach, przez takie szparki strzelają, to ja ich nie widzę praktycznie.
Ładuję osłony.
Masz podajnik kowadełkowy do 301?
Nie mam.
To jest jedyna opcja dla mnie na strzelanie z daleka teraz, nie? Znaczy robię to i tak, ale po 12 szczypię teraz zamiast 40.
A gdzie jest ta druga ekipka? Skrócili ich? Nie.
Nie, nie sądzę.
Strzelają do mnie.
Boże, kochany, jak mocno strzelają.
Ładuję osłony.
Czy ja tam dorzucę jakimś granatem? Chuja, ja mam jeden granat, kurwa.
Ja wiem tylko, gdzie jest jedna drużyna, nie wiem, gdzie jest druga.
Zaczynam ostrzał naszej ofiary.
Przygotujmy się zaraz na...
Ładuję osłony.
Pamiętaj rzucić w nich tym ultimatem swoim, nie?
Ta druga drużyna jest tam, nie? My chyba my chyba tędy musimy zejść na dół.
Czekaj, ja tu patrzę na tyłu.
Ofiara oznaczona.
Tutaj bym stanął, Piotrek, i przetrzymał to najdłużej jak się da.
Lecą do nas.
Oznaczyłam ofiarę. Odpaliłam osłonę celu.
Piotrek, to spierdalaj stamtąd. Chodź, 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 chodź. Do Manego na dół.
Lecę, lecę, lecę.
Muszę zmienić pozycję.
Są tam.
Jest świrowanko.
Jeden leży. Dobrze. Czy ja nic nie zrobiłem? Tu jest. Wyjebany.
Osłonę celu.
Ledwo żyje jeden tam.
Uważaj. Naprawiam szmatę.
Ładuję osłonę.
Muszę się naprawić.
Na plecach mamy jedną drużynę, którą prawie wyjebałem.
Mhm. Masz ultimate w razie czego. Będziemy wybiegać, to będzie się zamykać ten.
Tak.
Musisz w ich kierunku to pierdolnąć, Adidu.
Tak. Czy masz ten, co podpala?
Nie.
Granat?
Ale poczekaj. Ci znowu lecą. Jeden tylko. Leci do nich.
Do nich leci.
Tam jest.
Wróg tam!
Ale to musi chyba zejść stamtąd.
No, pewnie tak. I zaskoczył już.
Myślę, że to wygramy.
Zaskoczył. Ruchają go.
Czy granat może tu jakiś? O, drugi granat.
Nie mogę trafić, kurde. Czekaj, niech to będzie nasz zając. Oni będą w niego strzelać, a my będziemy strzelać w nich.
Już wyjebane?
Okej.
Został jeden.
Myślę, że mamy lepszą
Bądź gotów.
Oby byli powolni.
pozycję.
Tak, tylko trzeba to wyczekać. Biegnie jeden. Oznaczony jeden.
Szukam osłon. Oznaczyłam, że zapomnę o
Ładnie. Piotrek, podlecz się.
Potrzebuję, nie mam czym. Masz coś?
Ładuję osłonę.
O kurwa. No dobra, podlecz się. <gasps> Zjebałem. A jak?
Ty, oni są na dole już. Kurwa.
112 kolejny.
Dobra, jest jeden palnięty.
Pięknie.
Powaliłam cel.
Na samej górze był kaustik. Dobra, on się nie. Pięknie.
Chłopie, kurwa. Nagram ci to, Adinku, żebyś zobaczył, jak się gra w grę. <laughs> O Jezus.
Jak się gra, ja pierdolę. Poradnik mi nagrywasz?
Jesteście czempionami Apex.
Mhm.
Okej.
O Boże. Bardzo przyjemnie mi się grało w grę. Many, jakie ma rzeczy tam, patrz. Co on wyprawia to ręką.
<laughs>
No. Co byście robili w tej grze? <laughs>
No ja nie grałem swoją postacią, kurwa.
No i kurczę, wszystko to masz.
Ja pierdolę.
Poczekaj, ile to tam zajęło czasu? 22 minuty, tu się ostatnie 30.